Widzicie, ile muszli? Pełno muszli. Wyrzuconych przez morze. A gdzie dzisiaj jestem, to już Wam pokazuję. Piękne słońce wschodzące. I proszę zobaczyć, gdzie ja dzisiaj jestem. Widać łodzie. Taka dzisiaj miejscowa. Zaraz tam się wybieram. Jadę tam dalej zobaczyć. Taki dzisiaj plener. Woda, woda i wszędzie woda. Dzisiaj jestem w takim plenerze, moi drodzy. Piękny wschód słońca. Nie może być nic piękniejszego. Ale później jedziemy tam. O, później jedziemy tam, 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 tam. I tam później też Wam pokażę, co jest. Ale najpierw Wam pokażę wodę latem. Latem to tu musi być przepięknie, nie? Szkoda, że żadnych statków nie ma, nie? Tam są daleko statki, bo tam widać, o. Ale nic nie płynie, niestety. Poza tymi kaczkami, co tam siedzą, o. Tu nie ma nic. Ale zaraz lecę tam dalej i Wam pokażę, co jest tam dalej. Jeszcze raz piękny wschód słońca odbijający się na tafli wody. Przepięknie. Lekki mrozik, ale to nie szkodzi. Dzisiaj może Was zabiorę w parę miejsc, bo jeszcze mam w planie jeszcze jedno miejsce zwiedzić, ale czy zdążę, to nie wiem. Ale proszę bardzo, coś pięknego. I słoneczko wstawające za drzew, odbijające się w tafli wody. No, przepiękny widok. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczyska. Jest przepiękna pogoda. To Wam mówię.